Niosąc martwych lub nieprzytomnych, nie tracisz na nic e, wytrzymałości i spowolni cię tylko o połowę, a tu blokujesz ciosy przeciwnika swoją tarczą, tracisz trzydzieści procent mniej wytrzymałości. Wydaje mi się, że ta twierdza może być całkiem ciekawa. I ja bym się tego nauczył. Zręczność. No zręczności właśnie kurczę nie mamy. Witalności też niczego nie ma takiego, żebyśmy mogli sobie... O, retorykę jeszcze możemy wydać. O, super. Twoja retoryka wzrasta, gdy rozmawiasz z pospólstwem. Nie można łączyć z dodatkiem wysoko urodzony. Okej. Kiedy kupiec straci cierpliwość w czasie targowania się, otrzymasz jeszcze jedną szansę, by zrobić mu kontrofertę. Podnosi poziom retoryki o trzy punkty, gdy rozmawiasz ze szlachtą oraz bogaczami. Nie można łączyć z dodatku urodzonym. Aha. No to wydaje mi się być też całkiem ciekawe. Ale jeszcze sobie zatrzymamy to, bo nie do końca wiem, jak to będzie działało. W sensie nie wiem... Jeszcze jeden punkt. Aha, dobra. Nie, nie wiem do końca, w, w co warto będzie zainwestować. I dlatego tak na razie się z tym wstrzymajmy.